Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny.
Cześć, witamy Was serdecznie. Jestem z Jessy Merceds i co?
Siema!
Zaczynamy tym razem kwietniowy nasz Fashion Week. Chodźcie!
Idziemy.
No i jak widziałyście, przed chwilą z Jessy zapowiedziałyśmy ten Fashion Week, weszłyśmy do środka. Tutaj namiot jest tym razem 2 albo 3 razy większy, jest ogromny, jest kilka ścianek, jest również, mi się wydaje, klimatyzacja, bo nie jest duszno, jest bardzo, bardzo dużo miejsca. No i dzisiaj jest piątek, my będziemy 3 dni, w piątek, w sobotę i w niedzielę. I co dzisiaj, w ten pierwszy mój dzień mam na sobie? Dzisiaj zdecydowałam się na taki jeansowy outfit i ogólnie te 3 outfity, myślę, nie będą jakieś strasznie mega, mega pojechane, ale będą takie, gdzie na takich niektórych kilku bazowych rzeczach zbudowałam sobie 3 looki, ale tak, żeby się spakować w małą walizeczkę. Także niektóre elementy będą się powtarzać, ale ogólnie 3 wszystkie stylizacje będą inne. No i co mam dzisiaj na sobie? Na sobie mam dzisiaj outfit gapowy tak naprawdę, bo mam spódnicę jeansową z Gapa, koszulę z Gapa. Do tego, ponieważ to jest taki jeansowy look, zrobiłam sobie włosy, ale tym razem te moje włosy nie są poskręcane, tylko są rozczesane, dlatego są dużo, dużo bardziej szopowate. I powiem Wam, że taka rozczesana szopa lokowa bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Do tego wszystkiego złoto, złoto w akcesoriach, czyli mój naszyjnik z kotwicą z H&M-u oraz torebka z ustami, również czerń ze złotem z DeeZee. Także tutaj to złoto i jeans, trochę mi i moja fryzura przypomina lata 80. Do tego czerwone elementy, czyli szpilki z Buffalo, bardzo wygodne, czerwone i czerwone usta. Także ja wyglądam w ten sposób. No i co? Lecę, bo jestem bardzo ciekawa pokazów showroomu i ogólnie jak tutaj tym razem wszystko wygląda.
Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj Fashion Week sobota, nasz pobyt dzień drugi. Dzisiaj, jak widzicie, wyszło słońce, wczoraj lał deszcz, także ta pogoda jest taka kwiecień, pleśń, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. I dzisiaj mam na sobie zestaw całkiem inny niż wczoraj, dlatego że dzisiaj jest bardziej czarno-biało, trochę plastiku. Jak wiecie, ja bardzo lubię różne plastikowe dodatki, a dzisiaj mam ten plastik w formie płaszcza.
No i dzisiaj jestem ubrana w EmEm Shop, czyli w projekty Ani, mojej z Babskiego TV, czyli reprezentuję Modowo Wrocław, dlatego że mam na sobie sukienkę właśnie EmEm Shop, czarno-białą, w graficzne wzory, którą ostatnio widzieliście w moim filmie jakiś czas temu, bez paska, bez talii i to Wam się nie podobało, dlatego dzisiaj jest ta sukienka w bardziej kobiecym zestawie. Na wierzch również płaszcz, to jest płaszcz z cienkiej, bardzo wygodnej do noszenia pleksji i to jest płaszcz również EmEm Shop, również Ania z Dolniacha go uszyła. No i właśnie, żebym miała kobiece kształty, dlatego że i sukienka, i płaszcz są luźne, to spięłam je sobie dużym paskiem z kokardą, która również tutaj dodaje temu strojowi kobiecemu charakteru. Pasek jest z River Island, kupiony w second handzie za 20 zł w ogóle, za totalne grosze, ale wygląda fajnie i okazale. Do tego mam jeszcze oczywiście, jak jest czerń i biel, to musi być czerwień, czyli czerwone usta, czerwone szpilki z Buffalo, te same co wczoraj, ale są bardzo wygodne, także słuchajcie, to już jest najlepszy dowód, że te buty są wygodne, dlatego że drugi dzień, cały dzień w nich śmigam i jeszcze torebka z Solara. Do tego wszystkiego jeszcze okulary przeciwsłoneczne, oczywiście, dlatego że świeci mi słońce, okulary Ray-Bany. Także ja wyglądam w ten sposób. My lecimy teraz zobaczyć, jakie będą dzisiaj pokazy, dlatego że wczoraj było świetnie. Jak widzieliście, nagrałam dla Was wszystkie finały każdego pokazu, na którym byliśmy. Dzisiaj też nagram Wam te wszystkie finały. No i tutaj myślę, że muszę ponagrywać wiele stylówek, bo jest mnóstwo świetnie ubranych ludzi. Także my lecimy. Fashion Week, sobota. Chodźcie. I przy okazji tej edycji muszę jeszcze wspomnieć o tym, że tym razem jest podział na Offy i na Designer Avenue, ale to jest nie tylko podział oczywiście taki pod względem godzin, ale jest również podział miejscówek, dlatego że nie jest tak jak w poprzednich edycjach, czyli że wszystkie pokazy i Offy, i Designer Avenue odbywały się w jednym miejscu, tutaj właśnie przy głównym namiocie, w głównej hali, tylko tym razem Offy, czyli te poranne pokazy odbywają się w Domu Towarzystwa Kredytowego, w pięknych zabytkowych wnętrzach. Jest tam wprawdzie trochę mało miejsca, natomiast wnętrze jest naprawdę bardzo ładne, także rano jedziemy na Offy gdzie indziej, a potem wracamy tutaj do głównego namiotu, do głównej hali na pokazy Designer Avenue.
A dzisiaj jest niedziela, czyli trzeci dzień naszego pobytu na Fashion Week. To już jest ostatni dzień i dzisiaj jest tutaj w koło zdecydowanie spokojniej, jest mniej ludzi. No i powiem Wam, co tego trzeciego dnia dzisiaj mam na sobie. A na sobie mam dzisiaj jedną bluzkę projektantki, która tutaj wystawia się w showroomie, a jest to piękna bluzka, właściwie taka bluza wielka, taka napompowana powietrzem. Kas Kryst to jest młoda polska marka, projektantka, która nie dość, że jest do kupienia dzisiaj w showroomie podczas Fashion Weeku, miała również swój pokaz na offach w czwartek. Niestety ja na tym pokazie nie byłam, ale jestem fanką projektantki. No i dzisiaj mam piękną bluzkę przeszytą takimi złotymi nićmi, która w tym słońcu wygląda dzisiaj po prostu fenomenalnie. Ja się w niej czuję świetnie, ja lubię złoto i tego typu klimaty. Do tego mam spódnicę z Gapa, tu już tak jak w piątek, trochę podobny jest ten zestaw, no ale jednak troszkę inny. Do tego jeszcze akcesoria, czyli torebka z DeeZee usta, naszyjnik wielki z H&M-u, złoty taki, powiem Wam, że bardzo dużo ludzi się pyta o ten naszyjnik i jak ja mówię, że on jest z H&M-u i kosztował tam chyba gdzieś około 25 zł, to wszyscy mówią, wow, musimy iść po ten naszyjnik, także tutaj to jest taki fajny, charakterystyczny element. Do tego wygodne buty z Buffalo, trzeci dzień już dzisiaj na szpilkach, także naprawdę one są bardzo wygodne. No i jeszcze ostatnie akcesorie, delikatna bransoletka od Polanska & Co. Tutaj dziewczyny też się podczas Fashion Weeka wystawiają, także tak naprawdę mam dwie rzeczy, które są również do kupienia w showroomach. Także ja wyglądam w ten sposób, my lecimy, zapraszam Was na Fashion Week dzień trzeci. Już jest po pokazach, Fashion Week Poland, edycja kwietniowa 2013 się kończy. Już jesteśmy po pokazach, mi się bardzo podobało. No i co? Czas wracać do Wrocławia, czas wracać do domu. Przeżyliśmy tutaj wiele ciekawych chwil, było to bardzo inspirująco. Także jeszcze raz dzięki, że ze mną byliście. Zapraszam Was na drugi film, który pokaże to, co było w showroomach. Ten film za jakieś 2-3 dni ukaże się na moim kanale. To będzie drugi film z Fashion Weeka. Także dzięki za oglądanie i co? My lecimy do Wrocławia i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!
Hej, kochani!
Radzia, radzi tobie, to nie, to spaliłam, sorry. Zobaczcie, ze mną jest Rybka, Szafa Sztywniary, czyli legenda polskiej modowej blogosfery. To ona wprowadziła określenie szafiarka. Rybka, nie wstydź się, machamy do widzów Radzki. A dzisiaj jest niedziela, czyli trzeci dzień naszego pobytu na Fashion Week. To już jest ostatni dzień i dzisiaj jest tutaj w koło zdecydowanie spokojniej, jest mniej ludzi. No i powiem Wam, co tego trzeciego dnia dzisiaj mam na sobie. Teraz przejdzie samochód i mówię dalej, tak? Mówię dalej?
Mówisz dalej.
A na sobie mam dzisiaj